Cześć, hej, hej. Słuchajcie, dzisiaj stylizacja na wyjście, na taką wigilię z dziewczynami i później idę na koncert świąteczny też z mężem, więc musi być trochę świątecznie. I do tej spódnicy, widzicie, ona jest taka dłuższa, tym razem jest bez rozcięć z przodu. Ja Wam powiem, że ja tamtą też kupiłam skórzaną w tym podobnym kolorze w H M ie, też na wyprzedaży, ale ona jest trochę niewygodna, po pierwsze przez to rozcięcie ona jest dosyć wysoko, a po drugie ona jest zawężona, bym powiedziała, i no niewygodnie jest w niej, po prostu niewygodnie chodzić. A tę też złapałam przedwczoraj chyba też na promocjach za jakieś pięćdziesiąt złotych, bo było tylko w czterdziestym rozmiarze, a ja właśnie lubię takie skórzane spódnice, jak one są trochę luźniejsze. Ona może minimalnie jest tutaj za szeroka w biodrach, ale właśnie mi się podoba ten efekt. I na górę do tego będzie bardzo ładny, mam nadzieję, swetr, bo jeszcze nie otworzyłam go, ale zamówiłam go. Nie wiem, czy kojarzycie, taka marka The Clue. Przyszło to w takim opakowanku, pokażę Wam. W ten sposób. Tak to wygląda. No, tak, on jest taki, jak marzyłam. Zobaczcie to. No przepiękny, mięciutki. On ma bardzo ładny skład, już Wam mówię. Bo tu jest osiemdziesiąt procent mohair, dwa procent elastan i siedemnaście procent poliamid. I w takich swetrach, w ogóle w takich wyrobach, ten poliamid albo poliester jest fajny, bo on właśnie robi to, że dłużej służy ten sweter, tak? Bo nie zawsze naturalne wyłącznie tkaniny właśnie służą te wyroby z naturalnych tkanin długo. Dobra, to ja sobie to rozetnę teraz. No zobaczcie, przecudny on jest. Bardzo ładnie wygląda. Teraz jeszcze dodam akcesoria do tego. Ja chcę to nosić w ten sposób. Trochę wyżej te rękawy. O. Oczywiście, jak ja to lubię, bo ja jestem dosyć niska. Lubię trochę wydłużać siebie, więc zakładam to zawsze w taki sposób. Kozaki będą czarne. O. W ten sposób. Teraz słuchajcie, jeszcze biżuteria. Pierścionki. Dzisiaj właśnie sobie dokupiłam taki przepiękny pierścionek. Naprawdę bardzo ładnie wygląda.
Oczywiście zegareczek, zawieszka, takie łańcuszki. Mhm. Mhm. Tak to wygląda. I zobaczcie, co jeszcze sobie upolowałam w T K Maxx. Mm. O, tak to wygląda. No, prześlicznie to wygląda. Chcę też założyć na tę samą rękę. Oczywiście jakby ktoś założył, to byłoby fajnie, ale jest jak jest. O, chyba się złapałam. Tak to wygląda. Super. E, oczywiście też okulary. Tym razem e, założę swoje w kolorze złotym, bo chcę, żeby to ładnie się łączyło. O. No i tak to wygląda. E, oczywiście będzie jeszcze płaszcz. Sekundkę. Teraz płaszcz. Płaszcz jest gotowy. I torebka w takim właśnie bardzo podobnym kolorze jak spódnica. Tak ta stylizacja wygląda, się prezentuje. Bardzo mi się podoba to wszystko. No i miłego wieczora.